Gdybym miał kawałek tego meteorytu, wróciłaby moja moc budowania. Tu meteoryt! Świetnie! Wróciła moja moc konstruowania!
Uuu, jest tak świetny jak wcześniej.
Użyję mojego teleportera, żeby przenieść Zatokę Przygód. Ha, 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 ha!
Gdzie podziała się kawiarnia?
Przeniosła się do nowego domu! Haroldville! Jeśli chcecie się napić, zapraszam do mojego miasta.
Cześć, Alex.
Ryder, nie uwierzysz! Harold Humdinger jeździ super wielkim robotem i strzela do budynków specjalnym promieniem.
O, o.
Powiedział, że przenosi je do jakiegoś Haroldville.
Pani burmistrz? Niech zgadnę. Chodzi o wielkiego robota?
Tak, i właśnie ruszył do ratusza.
Tylko bez paniki. Nie ma takiego robota, którego nie pokonamy.
Już wróciłem i nie ma tu piesków. <laughs> Co? Wyteleportuję te pieski na biegun.
Rubble, pora załatwić tego wielkiego robota.
Już ja z nim zatańczę!
Wielkie dzięki, Kosmopieski!
Nie ma sprawy, pani burmistrz, bo gdy znikają budynki, to dzwońcie po pomoc.
Hej, co to jest, panie Winat?
Skrzydło latacz trzy tysiące! Turbo napędzany dysk latający, który sam do ciebie wraca, nieważne jak rzucisz!
E, a czy on nie powinien wrócić?
Łapać skrzydło latacza!
O, o, o! Co to było? Lepiej wezwę psi patrol. Na szczęście już jesteście.
Już pana zdejmujemy! Marshall?
Drabina!
Uff, dzięki, Marshall. Na górze zostało jeszcze wiadro.
Żaden problem, zdejmę je. O, jestem cały!
Uwaga, to był ten dysk.
Dysk właśnie porwał Kali! To co zrobimy?
Mamy w zatoce kogoś, kto umie świetnie łapać.
Kogo?
Robopsa! Robopsie, złap ten dysk! Chase, twoja sieć!
Sieć! Udało się!
Witamy na obozie ratowniczym Psiego Patrolu.
Wow! Sky ma naprawdę wspaniały sprzęt! Na pewno zgodziłaby się, żebym spróbował. Łuf, łuf, skrzydła! Ło! Aaaa! Totalnie ekstremalne! Muszę dać znać moim fanom! Patrzcie na to, wierni fani! Odważny Danny X lata! Wow! O, to jednak wcale nie jest takie łatwe! Wow, wow, wow! Ojej!
O, ale miło. Wspaniały dzień na latanie.
O!
Danny lata? Dzwonię po Rydera.
Powinienem jednak poprosić Sky o lekcję latania, zanim zacząłem latać. A? O, o! E, sio, proszę! Nie wiem, jak się tym lata! Nie musisz gdzieś zbudować gniazda?
Spójrzcie, to Danny. Chyba chce się uwolnić od tego orła. Chase, przygotuj sieć.
Sieć jest gotowa!
Chyba zgubiłem orła w tamtej chmurze. O nie! Znów leci! Aaaa! Aaaa!
Chase, twoja sieć.
Sieć!
Uff! I oto była kolejna przygoda odważnego Danny'ego X! Przepraszam, że przypadkiem zabrałem ci skrzydła. To było zbyt odważne. Ha! Nawet jak dla mnie.
W porządku, Danny. Cieszę się, że jesteś cały.
Psst. Hej, Everest, co to jest? Spokojnie, Alex. To pohukiwanie sowy. <gasps> A to nie!
O, co wy kombinujecie?
Słyszeliśmy dźwięk! Myślę, że dochodzi ze stawu. Może to ten duch z żabiego stawu? Lepiej to sprawdźmy. To na pewno duch z opowieści dziadka.
Alex, nie ma czegoś takiego jak duchy.
A! To duch z żabiego stawu!
Lepiej wezwę psi patrol.
Jest już psi patrol! Oni znajdą ducha! A!
Spokojnie, zajmiemy się tym. Everest, ruszaj do lasu. Chase i ja pojedziemy nad staw.
Do roboty, Ryder! I co, macie ducha? Tak. Uf, latarka!
Te dziwne dźwięki to nie są duchy, wydają je te duże żaby.
Żaby ryczące, ale one tu nie mieszkają. Więc skąd się tu wzięły? A? Hmm?
Pan Humdinger?
Pan Humdinger?
A co pan tu robi z tymi żabami?
No, y, jestem na wycieczce i... Y, no dobra, ich wycie ciągle budzi mnie w nocy, więc wywiozłem je tutaj.
One są z mglistej osady i ten dźwięk był mi obcy.
I dlatego je tam zabierzemy.
Zawiozę je z powrotem. Jedźmy razem, panie Humdinger.
O, to będzie długa i hałaśliwa podróż.
Tylko ostrożnie, ta nowa soczewka jest czysta i bez pęknięć i niech tak zostanie.
Ha, naturalnie! Dzięki niej światło latarni morskiej będzie dużo jaśniejsze.
A!
<laughs> I można także przez nią robić dużo śmiesznych min.
<laughs> Załadujmy ją do auta.
A teraz prosto na wyspę! Wit, wit! Szybko!
<laughs> Myślę, że nie. Będę jechał ostrożnie i powoli, żeby nie uszkodzić szkła.
Jedź! Te pnie zaraz się zapalą! Lepiej zahamuję. Ach, dźwignia się zacięła! Nie zatrzymam się! Pomocy!
Dobrze, najpierw ugasimy te pnie. Musimy zatrzymać ten pociąg.
Dobry plan, Marshall.
Rubble, złap pociąg bocznym chwytakiem, a my wszyscy użyjemy hamulców.
Jeszcze nigdy nie łapałem pociągu! Super!
Dobrze, hamulce! A teraz ugaśmy pożar. Uff, pojazd gaśniczy!
Świetna akcja, Psi Patrolu!
Żaden problem!
Nie ma sprawy! Oglądaj całe odcinki Psiego Patrolu na Nickelodeon!